Jeżeli lubicie słuchać Podróży bez paszportu, zapraszam do przeczytania mojej książki. Zamów Światy lękowe u mnie pod adresem podrozbezpaszportu@gmail.com z autografem lub w linku w opisie. Trwa promocja minus 20% na papier i e-booka. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. 16 marca, czyli kolejny raport z frontu. Dużo tych raportów z frontu, drodzy Państwo. Wojna się toczy cały czas i wojnę obserwujemy. Po drugiej stronie Marek Kozubel, kłaniam się nisko.
Witam serdecznie, Mateuszu, pozdrawiam Ciebie oraz widzów i słuchaczy Podróży bez paszportu.
Dzisiaj rozpocznijmy od spraw dotyczących frontu, czy w obwodzie kurskim, czy to w Doniecku dzieje się, o czym powinni wiedzieć słuchacze.
Jeżeli chodzi o obwód kurski, to tutaj przede wszystkim mówimy o próbie utrzymania przez stronę ukraińską pasa przygranicznego, który mniej więcej odpowiada temu, co pokazuje mapa portalu Deep State. Chodzi o to, że blisko granicy z Ukrainą znajdują się umocnienia, pasy umocnień, które Ukraińcy przyjęli bardzo łatwo 6 sierpnia. Dlaczego przyjęli bardzo łatwo? Ponieważ były one bardzo słabo przez Rosjan obsadzone. Dlatego teraz Ukraińcy będą starali się wykorzystać te rosyjskie umocnienia na terenie okupowanym przez Ukraińców, po to, żeby walki nie przeniosły się na teren ukraiński, czyli tutaj na kierunku sumskim. Także Ukraińcy na razie nie ustąpili całkowicie z obwodu kurskiego, jakby mogły o tym świadczyć niektóre komunikaty. Dalej tam utrzymują pewne pozycje, aczkolwiek ostatnie miasto, które kontrolowali, czyli Sudżę, no to wiemy, że oddali kilka dni temu. Także walki tam toczą się wbrew pozorom nadal. No i tutaj teraz pytanie, jak się teraz te scenariusze będą rozgrywać? Czy Rosjanie będą nadal naciskać na tym kierunku po to, żeby przerzucić ciężar działań na teren ukraińskiego obwodu sumskiego, czy też zadowolą się tym, co jest, ewentualnie będą propagandowo twierdzić, że odzyskali już całkowicie każdy skrawek, każdy metr kwadratowy obwodu kurskiego z rąk ukraińskich i wtedy ewentualnie będą wysyłać swoje oddziały na inne gorące kierunki. Czy też właśnie może zastosują jeszcze coś innego, na przykład jakiś wariant taki w stylu pół na pół, czyli że będą próbowali naciskać, żeby wiązać ukraińskie siły, a z drugiej właśnie wyślą jakąś część jednostek na południe, czyli tam, gdzie się toczą walki już na terytorium ukraińskim. Tutaj co prawda nie doszło ostatnio do jakichś wielkich zmian od czasu naszej ostatniej rozmowy. No Rosjanie podeszli jeszcze mocniej pod sam Konstantynopil, czyli wieś położoną na południe od Pokrowska i z kolei na zachód od Kurachowego.
Tutaj Rosjanie też się wdzierają już na ten teren zabudowany Konstantynopila. No, pogarsza się też stopniowo sytuacja Ukraińców w sąsiedniej, położonej troszeczkę na północ za rzeką Wowczą, wsi Andriiwka. No i tutaj też trzeba odnotować, że Rosjanie próbują dokonywać pewnych postępów w tym tutaj takim otwartym terenie, gdzie mamy właśnie niedużo przeszkód terenowych, jakichś innych barier. Z kolei Ukraińcy pomału dokonują kolejnych postępów już bliżej samego Pokrowska, czyli tutaj w tym terenie na południowy zachód od tego miasta, od aglomeracji pokrowskiej. Tutaj się nadal toczą boje o wieś Kotłynę, która już prawie że w całości została odbita. Toczą się walki o skrawki południowo-wschodnie Udacznego. Też toczą się nadal walki o wieś Szewczenko i w rejonie tej wioski. Także tutaj mamy z kolei bardziej do czynienia z działaniami, gdzie to strona ukraińska dysponuje inicjatywą. No i też warto odnotować, że Rosjanie prawdopodobnie przysłali w rejon Torecka jakieś rezerwy, posiłki po to, żeby utrzymać tutaj sytuację, bo no, w ciągu ostatnich kilku tygodni to tutaj mieliśmy do czynienia z sytuacjami, gdzie to Ukraińcy dość sprawnie zaczynali, choć powoli, odzyskiwać teren. No i tutaj się okazało, że jeszcze przed weekendem Rosjanie dosłali jakieś wsparcie, posiłki, ponieważ sytuacja zaczęła się tutaj stabilizować na korzyść strony rosyjskiej. Także jeszcze zobaczymy, jak się tutaj będą dalej toczyć działania wojenne.
To jeszcze chciałem Cię zapytać właśnie, czy na nurcie dyplomatycznym ostatnio jakieś dyskusje pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, pomiędzy Kijowem, czy do Ciebie docierały jakieś informacje na temat rozmów pokojowych?
No przede wszystkim widać, że no jeżeli chodzi o sygnały, które idą z Ukrainy, to one przeważnie wskazują na to, że no nie tylko, że oddala się szansa na zawarcie jakiejś umowy pokojowej, no bo pamiętajmy, że pokój kończy konflikt zbrojny, ale tutaj chodzi też nawet o to, że oddala się szansa na zawarcie jakiegoś sensownego w miarę zawieszenia broni. Także tutaj widzimy ewidentnie, że administracja amerykańska no, się tutaj zachowuje niezwykle pobłażliwie względem Rosji. Raz, że Rosjanom daje dość długi czas na udzielenie odpowiedzi, na ustosunkowanie się do tej propozycji 30-dniowego rozejmu, przepraszam, nie rozejmu, zawieszenia broni. Z kolei nie daje się na to wszystko ograć, oszukać Europa. Z jednej strony Unia Europejska oświadczyła, że Ukraina będzie miała prawo nie stosować się do takiego pokoju bądź zawieszenia broni, rozejmu, nieważne jak, czym się te rozmowy zakończą, jeżeli będą one wymuszone na Ukrainie.
poprzez jakąś formę presji, nacisku. Czyli tutaj mamy, można tak powiedzieć, pewne odniesienie się do tego, co próbuje robić administracja amerykańska względem Kijowa. Z drugiej też strony Emmanuel Macron też zaczyna naciskać na Rosjan, że no już niech się ustosunkują, bo coś tutaj nie widać szczerości z ich strony. Także tutaj z jednej strony widzimy właśnie, że i Ukraina, i państwa Unii Europejskiej starają się naciskać tutaj tak też pośrednio na Stany Zjednoczone, aby po prostu albo nie dawały się one nabrać na gierki Kremla, albo po prostu wskazują na to, że oni na budowanie jakiejś alternatywnej rzeczywistości no, nie dadzą się, nie będą grać w taką gierkę. No bo niestety, ale okazuje się, że Amerykanie troszeczkę w takim kierunku grać próbują, czyli tutaj udają, że niby są jakieś sensowne propozycje ze strony Rosji, że oni niby chcą tego pokoju, a tak naprawdę widzimy, że coś tu ewidentnie nie gra, że za bardzo tego pokoju chyba raczej Rosjanie nie chcą. Także nastroje są zdecydowanie pesymistyczne, jeżeli chodzi o szansę na jakieś sensowne zawieszenie broni. I uważa się, że po prostu Kreml będzie próbował grać na czas i jakoś właśnie wyrolować nową administrację amerykańską. No a postawa tejże administracji no też nie nastraja optymistycznie. Widać, że oni jednak są bardzo mocno, przynajmniej na razie, nastawieni na to, żeby cokolwiek z Rosją ugrać. I przy czym oczywiście ma być to ugranie kosztem Ukrainy, a w dalszej perspektywie zapewne też ceną będzie jakaś forma bezpieczeństwa Europy.
I bardzo dziękuję Marek Kozubel dzisiaj dla Państwa. Marku, dziękuję bardzo.
Ja również bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
I kłaniam się nisko bardzo Państwu i do usłyszenia.